Cześć moi drodzy, witam serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek z polskimi zdrapeczkami. I dzisiaj mam w programie ekstralinię, zadyszkę, mam magnetyczną piątkę, neonową siódemkę, yy, pisankę oczywiście, super siedem, kasa wpada, Lucky siedem i trzy takie małe koniczynki. Wkład w odcinek, czekajcie, bo nawet nie policzyłam, yy, dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć złotych. Także trzymajcie kciuki za wysokie wygrane i zaczniemy sobie od tych maluchów. Koniczynka z numerkiem, jaki widać, osiemdziesiątym siódmym. Podkowa, wisienki, rybka, drzewo, klucz i ślimak. pięćset złotych było. Kryło się w polu wygrana. Także tutaj nie ma nic. Ale zrobimy sobie od razu wszystkie koniczynki. O, jest koniczyna. O, piąteczka. No, ładnie. Haha. Super. Haha. Okej, dobra, bierzemy kolejną. Mamy wisienki, ślimaczka, wiewiórkę, podkowę, rybkę i drzewo. Tutaj już nie było, a tu były cztery dyszki. Uuu. Dalej. W bonusie księżyc szukamy osiemnastki oraz jedenastki, a mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, same dwudziestki, dwadzieścia cztery, szesnaście, dwadzieścia osiem oraz trzydzieści. Także tutaj pustakowo. Super siódemka. I szukamy siódemeczek. No lubię te siódemeczki. Nie wiem, lubię tą zdrapkę. A czy ona mnie? Szukamy pliku oraz sejfu. A mamy dzwonek, arbuz, korona, pierścionek, pik, jabłko, serce, podkowę, truskawkę i cytrynę. K G.
Przepraszam, że szturchnęłam. Pewnie nie będzie mi się chciało tego wycinać. Pierwszy rządek pusty. Drugi niestety również. O, mazurki. O, są trzy mazurki. Mm. Pycha. Tutaj pusto. Tutaj również. Tutaj też. No i tutaj też, ale mamy mazurki. I sprawdźmy sobie wygraną. No jest piąteczka. A A. Ale jak najbardziej ziarnko do ziarnka, jak to mówią. Już mamy dyszkę. Już mamy dyszkę na trzydzieści dziewięć, także jeszcze dwadzieścia dziewięć będzie ok. Ale oczywiście szukamy jakichś wielkich wygranych. Jest siódemka, super. I czy to jest jakaś mnożąca? Chyba tak. No tego akurat nie widać w kamerze tak jak, tak jak ja to widzę. Tak, widać wyraźnie teraz, że ta jest niebieska, a ta jest czarna, więc ja mam tą, która mnoży raz dwa. Jest gwiazdka, ale super. Gwiazdki nigdy nie widziałam. Może gdzieś tam u kogoś, ale naprawdę bardzo rzadko. I mi się trafiła. O kurczę, ale zdrapa. Gwiazdka mnoży razy trzy, a siódemka mnoży razy dwa. Czyli najmniej pięć razy dwa. Tu, naj-, tu będzie dyszka, tutaj piętnaście, dwadzieścia pięć. Hmm. Sprawdzamy. Ok. Dwa razy. Dwa razy dziesięć. Wow, dwie dychy. I trzy razy. Pewnie będzie też dyszka. Jest. Trzy razy dziesięć, trzydzieści, dwa razy dziesięć, dwadzieścia pięć dyszek mi wpadło, ale super zdrapa. Sprawdzę sobie te kontrolne. Może gdzieś tutaj. Nie wiem.
Haha, znowu haha. <laughs> Świetna zdrapka. Pięć dyszek. No jak nic, pięćdziesiąt złotych. No to już jest plusik. To już mamy sześćdziesiąt uzbierany. Już jest fajny plusik, super. Jeszcze żeby te dwie pozostałe zdrapki coś dały, no to już by było naprawdę mega. No szukamy tej piąteczki. jeden, jeden, siedem, sześć, siedem. Za bardzo przybliżyłam. Słabo widać. cztery, osiem, sześć, siedem, cztery, dwa, sześć, dziewięć, dziewięć, cztery, trzy, osiem i osiem. Także tutaj już pusto. No ale i tak wynik jest super. Wynik jest super. A jeszcze jedna zdrapka. Jeszcze tutaj w tych ekstra liniach może coś się zadziać, także trzymajcie kciuki. Tutaj jeszcze żadnego pewniaczka nie mam, no ale wszystko się może zdarzyć, także sprawdzamy. No ale już nastrój bardzo dobry, bo wiadomo, jak wpadają wygrane, no to już jest fajnie. Wpadają takie fajne wygrane. Już wiem, że będzie odcinek na plusiku, no to, no to zawsze cieszy. I szukamy teraz parasolki. Ale niestety nigdzie nie widzę, tutaj u dołu też nie ma. Także sprawdzamy dalej. Teraz mamy popcorn. Popcorn, popcorn. Mamy tutaj popcorn. Tutaj już nie ma. Teraz szukamy rowera. Jest. Są rowerki, świetnie. Dalej mamy kwiatek. Szukamy kwiatka. Tutaj jest kwiatuszek.
Tutaj. I u samego dołu też widzę. Nawet dwa. Dobra, dalej. Balony. Baloniki są. Tutaj nigdzie już niżej nie widać. Dalej mamy cytrynę. Cytryna jest tu na samej górze. Tutaj jest. Tutaj. Tutaj mam aż dwa razy. Dalej. Biedronka. Czy biedronka gdzieś będzie? No biedronki niestety nie widzę. Dalej jest księżyc. Księżyc chyba gdzieś widziałam. Tutaj jest w żółtej, w niebieskiej. I tutaj już nie ma. Dalej. Podkowa. Szukamy podkowy. Czy podkowa gdzieś była? Tutaj mamy podkowę. I to na tyle. Trzy symbole przed nami do końca. Mamy teraz woreczek, sakwę. Sakwa jest tutaj na górze. Krab. Krab na pewno był.
No i tutaj już na dole nigdzie nie było. Ostatni symbol. Gwiazda. No, gwiazdki to ja nie widziałam niestety. No, chyba nie z tego. Okularków nie było. Diamentu nie było. Serca nie widziałam. Leżak, sakwa była. Arbuz. Arbuza nie było. Klapki, leżak, tego nie było. No arbuz, nie, arbuza nie było. Korona była, no ale nie było okularów. No wychodzi na to, że puste są te linie. Różne kontrolne. No ale dzisiejszy odcinek nie był taki zły, a nawet mogę powiedzieć, że był bardzo dobry. Zdrapywaliśmy zdrapeczki za, na kwotę trzydziestu dziewięciu złotych. Były ekstra linie, było magnetyczne pięć, tutaj te maluszki. One akurat nie przyniosły żadnych wygranych. O, właśnie te. Ale zaraz Wam pokażę, co powpadało, bo troszkę fajnych wygranych wpadło. Więc tak, tutaj w koniczynce pięć złotych. Koniczynka jest tutaj, pięć złotych jest tutaj. Także super. Tutaj pod mazurkiem wpadło pięć złotych w tej pisance, czyli dyszka na trzydzieści dziewięć, już dyszka. No i w neonowej siódemce mega zdrapeczka się trafiła. Mnożąca siódemka z dyszką i gwiazdeczka, gwiazdka, która potraje wygraną również z dyszką, pięćdziesiąt złotych na tej zdrapce, czyli pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt złotych na trzydzieści dziewięć, super plusik dzisiaj. Yy, także ja jestem bardzo zadowolona i, i mam nadzieję, że Wam również się podobało. A jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę, jakiś sympatyczny komentarz również mile widziany, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to również zachęcam Was do subskrybowania. A dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, przypominam, że na tym kanale zdrapuję zdrapki irlandzkie, a także czasem polskie. Także z mojej strony to na wszystko, to już na dzisiaj wszystko. Żegnam się z Wami, dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam miłego wieczorku oraz wysokich wygranych w Waszych zdrapeczkach. Trzymajcie się cieplutko, no i do następnego. Pa, pa!